Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki luźny dzień na Jankopolii. Pokażę wam, co ja tak sobie robię, jak gram, bo w sumie mało rzeczy ciekawych robię, ale <laughs> trzeba mieć trochę jedzonko, widzę. O Jezu, ściszę trochę tą grę. Pomoc i opcje, ustawienia, dźwięk. Ściszę na 36, bo troszeczkę za głośno. Zetnę troszeczkę tej pszenicy, to sobie chlebek zrobimy, bo u mnie z jedzeniem jest słabo, jeżeli chodzi o Minecrafta. Więc pozbieram sobie. Tutaj też mamy właśnie taką mini farmę pszenicy. Więc to będzie taki luźny dzień na Jankopolii. Zaraz też w ogóle pójdziemy zobaczyć, czy moja przyjaciółka wzięła już tego pranka. Mamy teraz 45 pszenicy, 45 zboża, więc fajnie. Dobra, widzę. I teraz sobie po prostu dajemy, no po prostu taki normalny dzionek, nic nie buduję, nic nie robię w sumie. Tak po prostu sobie zbieram jedzonko, chodzę po Jankopolii, bo w sumie tak, oprócz nagrywek to tutaj mało się dzieje naprawdę. Czasem się pobawimy z kolegami tam chowanego, ale no, dajcie znać, czy chcielibyście Roblox Driving Simulator, ponieważ Roblox Driving Simulator ostatnio mi się spodobało i wczoraj całą noc prawie grałem w tą grę i zbierałem sobie pieniądze. Uzbierałem chyba 60 tysięcy tam dolarów i zbieramy sobie tam na jakiś samochód i właśnie w Roblox Driving Simulator zacząłem grać, więc nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście tą grę. Ja sobie też właśnie takie mini wakacje zrobię, ponieważ nagrywam teraz parę filmów na zapas, jak nie paręnaście. Tak z 4 właśnie wyślę montażystce, a resztę po prostu wrzucę wieczorem. No, a w Robloxa Driving Simulator zacząłem grać, bo mi się w sumie spodobał na komputerze, zacząłem grać, nie na telefonie. Na telefonie ja gier nie lubię, ponieważ się strasznie zacinają. Z tym oknem w ogóle powinno być już nieco lepiej, ponieważ troszeczkę je przyciemniłem poduszką. Zasłoniłem to okno poduszką, to bo wiem, że to strasznie przeszkadza. Dobra, crafting table, crafting, crafting, crafting. Potrzebujemy craftingu. Crafting będziemy mieli w naszym domu, ale w naszym domu się trudno dostać. Ten dom w ogóle jest o tyle niefajny, że ciężko się do niego dostać. Naprawdę. Ciężko się do niego dostać. Chlebek. O, mamy chlebek, dobra. Weźmiemy tego, zrobimy chleba jak najwięcej. Super, 15. Mamy chleba, możemy sobie go przy okazji zjeść.
Dobra, zjemy sobie chleb, bo jak wiecie, ja nigdy nie mam jedzenia przy sobie. Dobra, idziemy dalej, idziemy zbierać kolejną pszenicę. Tutaj w ogóle są całe snopy siana. Tutaj jest portal do piekła. Dużo rzeczy jest tutaj właśnie takich jeszcze. Tutaj znowu ktoś zbierał tą pszenicę, ale jej nie zasadził. Dobra. No i tak sobie właśnie gramy. Ja nic ciekawego w sumie nie robię oprócz zbierania. I też możecie ten film potraktować jako taki film pogadankowy bardziej, bo też chcę z wami tak pogadać, bo uważam, że takie filmy są potrzebne. Dobra, super, mamy już troszeczkę tego. Później będziemy jeszcze nasiona, będziemy mogli kury rozmnażać, czy cokolwiek. Motyki nie mamy, żeby tutaj to naprawić, ale okej. Tyle starczy nam z pewnością. Mamy już 46 pszenicy i właśnie teraz trzeba posadzić to wszystko i tak ja właśnie działam. W sensie rzadko zbieram, bo teraz akurat potrzebuję mieć jedzenia dużo. A tak teraz rzadko gram tak. Ostatnio w ogóle nudno tutaj jest, nie ma co robić prawie w ogóle na tej Jankopolii. Coraz nudniejsze tutaj są rzeczy, więc dlatego wpadłem na pomysł, że może jakieś atrakcje turystyczne tutaj pobudować, bo oprócz rollercoastera to tutaj nic ciekawego nie ma w sumie. Bo rollercoaster to jest taka rzecz, która jest ciekawa i to jest taka atrakcja, żeby nam się nie nudziło, nie? Ale to już się staje powoli nudne, ten rollercoaster, więc możecie wpisać w komentarzu, jaką zrobimy kolejną atrakcję turystyczną. Ja wam jeszcze chcę pokazać teraz taki budynek, którego jeszcze nigdy na Jankopolii nie widzieliście. Bo na pewno nigdy nie widzieliście takiego budynku. Bo nigdy go nie pokazywałem na filmie. Chyba w oprowadzaniu też go nie pokazywałem, o ile się nie mylę. Pokazywałem wam piramidę. Tą piramidę pustynną wam pokazywałem akurat. Ale czy wy wiecie, że ta piramida pustynna miała inne zastosowanie? Ta piramida pustynna ma takie zastosowanie. Poczekajcie, bo ja później nie widzę. Tutaj tego piachu nie może być, bo tutaj jest winda bąbelkowa. No i widzicie. Dobra, czekajcie. To ta winda ma takie zastosowanie o żelazo. Bierę żelazo. Super, i pewnie teraz zniszczyłem całą budowlę. Ale okej. Super, ja chcę mieć tylko żelazo. Żelazo mi daj. Ja jestem, kocham żelazo. To ta piramida ma zastosowanie więzienne. Że tutaj są po prostu kraty, będą dla osób, że tak powiem, niegrzecznych.
No i to miała zastosowanie więzienne ta piramida. Też pokażę wam taką rzecz, której mogliście wczoraj nie zauważyć. Zobaczycie sobie dzisiaj, czyli tą tajną bazę. Pokażę wam dokładnie, jak się wychodzi, wchodzi i w ogóle wszystko. To tak, generalnie oprowadzanie szybkie, w sensie nawet nie szybkie. Tutaj z tą lawą był problem duży. Tutaj są piecyki, coś mamy w piecykach? Nic nie mamy, ale mogę zostawić. O tej bazie chyba jeszcze nikt nie wie, z tego co wiem. Jeszcze nikomu nie mówiłem o tej bazie i może tak zostać póki co. Ja też w ogóle, widzowie, musiałbym iść do Netheru niedługo na wyprawę, ale to już pójdziemy w kolejnych odcinkach. To co możemy dać na przykład tu. Tę szalkę robię we skrzynię. Otwiera się. Ta też się otwiera, super, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy dalej. I tutaj mamy taką drabinę. A właśnie, jeszcze wam nie pokazałem sypialni. Bo tutaj jest jeszcze sypialnia, nie? Tutaj jest taka sypialnia. Wszystko jest wybudowane z kwarcu, więc bardzo mi się podoba. Tutaj jest jeszcze pokój zaklęć, miecze diamentowe. To jest takie schronienie, jakby <laughs> była jakaś wojna. I tutaj są skrzyneczki na takie najcenniejsze rzeczy. Crafting, bo wiadomo, crafting się zawsze przyda w miejscu, czy coś takiego. No. Jeszcze farmę tutaj planuję zrobić jakąś jedzenia, czy cokolwiek. I tutaj mamy taką dźwignię i tą wachę jak pociągniemy, to po prostu wyjdziemy. No i tutaj trzeba niestety jeszcze raz tak. Myślałem troszeczkę nad lepszym mechanizmem, bo ten mechanizm troszeczkę widać. Trzeba będzie to jakoś ukryć w jakikolwiek sposób, bo zobaczcie, no tutaj jak wejdę i ktoś będzie na serwerze, to ja się nie ukryję przed nim, bo ktoś będzie mógł to zobaczyć po prostu. I tak w sumie wygląda cały dzień na Jankopolii. Jeszcze możemy pójść zobaczyć, czy moja przyjaciółka wzięła tego dirta z swojego domku. Oj, nie wzięła. Oj, nie wzięła. Może w kolejnych odcinkach już weźmie sobie na to. To na to, żeby jej pomóc w ogóle trochę, to troszeczkę pomożemy może. Chyba że ona jeszcze tego nie widziała. Może widziała, ale jej się po prostu nie chce. Nie wiem, no ciekawie, ciekawie. No tutaj ma drzwi otwierane, więc chyba była. Wygląda to niesamowicie. Jak nie widzieliście tego pranka, to zapraszam was do wczorajszego albo przedwczorajszego filmu. Nie pamiętam, kiedy ten film wrzuciłem, ale pamiętam, że był śmieszny. Bardzo dobrze się bawiłem <laughs> robiąc tego pranka. Pójdziemy do wieżowca, bo ja wam jeszcze chcę tam coś pokazać w tym wieżowcu. Bo w filmie skończyłem budowlę większego wieżowca. Zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Uwaga, uwaga. Możecie sobie darować tam te rzeczy w komentarzu, co pisaliście. Napiszcie w komentarzu, co ma być w tym pokoju. Jeżeli ten pokój jest dla was, jest cały dla was, to jest największy pokój w wieżowcu. Wszystko należy do was, co wy tutaj chcecie robić. Komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, po prostu wygra i wybuduje tutaj to, co on będzie, to, co ta osoba w komentarzu będzie chciała. Więc no.
Więc to jest taki challenge dla was, kto będzie miał najwięcej lajków pod komentarzem, temu wybudujemy tutaj pokój i będzie to pokój z dedykacją na Jankopolii, więc będzie super naprawdę. No i tutaj wszystko jest już gotowe, ewentualnie jeszcze możecie udekorować jakikolwiek pokój na samej górze. Pokój na samej górze też możecie udekorować by jakoś, ale to już wybiorę jakiś po prostu fajny komentarz, bo tu też nic nie ma jeszcze, ale to jest taki mniejszy pokój, bardziej na taki właśnie zaklęciowe, ale jakieś alchemiczne rzeczy, to tutaj takie chemiczne chciałbym zrobić tutaj. Tutaj w ogóle chmura jest jeszcze. Nie wiem, jak wyłączyć chmurę. No, widzowie. Więc możecie pisać w komentarzu, jak to zrobić. A ja pójdę przy okazji spać, bo tutaj tragedia. Było na tyle z tego odcinka. Koniecznie zostawcie łapkę w górę wraz z subem na moim kanale. Troszeczkę wam przybliżyłem ekran, nie wiem czemu. Po prostu wam go przybliżyłem, <laughs> ale zostawcie koniecznie suba, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!